Siemano gitaro. Słuchajcie, dzisiaj pogramy sobie w e, Robloxa, ale będziemy uciekać z więzienia. Więc tak, słuchajcie, na sam początek to musimy tędy przejść. Tędy. Dobra. Dobra, idziemy. Tu. O nie.
Ale zanim przejdziemy dalej, zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie lajka, bo po wbiciu pięćdziesięciu pięciu wyświetleń odblokuje się kolejny film.
Serio? Dobra, mamy to, jakoś przeszliśmy, teraz tu. Dobra. Teraz tutaj i gdzie teraz? Tu, dobra. Idziemy tędy. Skaczemy tu. I jesteśmy. Hmm. Gdzie idziemy teraz? Ale widzowie, jak ja mam uciec? Serio, powiedzcie mi jak? Gdzie tu można uciec? Jak? Tu? Nie. A, czekajcie. A, dobra, bo już wiem jak. Tędy. Tędy. I a, teraz tu. Dobra. Teraz tutaj. I mamy to, dobra. Dobra, uciekamy do... Oj, sorry. Uciekamy, widzowie. Mm.
Chodź do... Jezus, nie, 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 no thanks. Czekajcie, jak możemy to tu? A, dobra. To tu chyba. Czekajcie, jak uciec tędy? Czy nie tu? Sorry widzowie, ale ja nie uciekałem nigdy stąd i nie wiem, jak to się robi. Może bez tego. I teraz spróbujemy. Hmm. Wiecie jak uciec? A, dobra, i kopiemy po prostu. O kurna. O kurde, dobra. Lecimy. Mhm. Dobra. Teraz tutaj. Aha, fajnie. No to i jak ja mam niby... Mm-hmm. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Lecimy dalej. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału, bo chciałbym, żeby do końca lutego było dwanaście tysięcy subskrypcji. I teraz lecimy dalej, ja pierdzielę. Dobra. Go, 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 widzowie, go. Uciekliśmy już? Zaraz zobaczymy. Nie. Jeszcze nie, jeszcze to nie koniec w takim razie. O kurde. Strażnik tu jest. Dobra, teraz tu schodzimy. I co teraz?
Hmm. I co teraz, widzowie, serio, tak, ale tak serio, powiedzcie. Czekajcie, zobaczmy, przejdziemy i zobaczymy, czy ja zawracam, czy nie. Hmm. A, dobra. Bo wiem, o co tu chodzi. Nie. Dobra, widzowie, próbujemy jeszcze raz. Hmm. Jak to, widzowie, przejść? Nie, dobra, ja utknąłem chyba tutaj, bo no, nie wiadomo, jak tu przejść. Dalej, nie wiem. Może tu? A, tu! Dobra. Dobra. Jesteśmy w jakimś zamku na górze. No dawaj, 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 dawaj. Czekajcie, a co ja mam teraz zrobić tu? A, dobra, ja już chyba wiem, widzowie. Pyk, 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 pyk. Tutaj, tu, tu, tu. Nie spieprz tego, Marcel, błagam. Gitara, błagam. Co to było, kurde? Teraz co? Hmm. A, znaleźć drabinę.
Hmm. Jest tu. Dobra, mamy to, robimy to. Szybciej, gitara, bo tu kamery są. Dobra, ile nam jeszcze zostało tego? Hmm. Aha, ja chyba wiem, o co tu chodzi. Dobra, dobra. Wow. Idziemy tędy. Widać, że ten film trzeba będzie podzielić na kilka części, bo to jest długie, długie troszeczkę. Tutaj. O Jezu, nie, nie, jeszcze raz. Mhm. Tutaj. Długie jest to więzienie, tak szczerze. Dobra, i co teraz? Co ja mam tu, kurde, zrobić? Dobra, sekunda. Zobaczcie, widzowie. Ja muszę kliknąć T. I teraz się wyłączą. Dobra, to zabijamy się i lecimy. Let's go. Mamy już trzynaście minut i pięćdziesiąt sekund tutaj. Ale to przez to, że ja tak główkowałem długo. Widzicie? No. No i gitara. Brawo. Mamy już sto trzydzieści trzy monet. Więc dobrze. Dobra, ja chyba wiem już coś tu. Dobra, dobra. Wow. Nie no, dobra, jeszcze raz widzowie, próbujemy to. Dobra. Dobra widzowie, i co teraz?
I co teraz? Jak się stąd... Co? Ja pierdzielę. I co, wygraliśmy? Eee, to? Nie. Eee, nie wiem, widzowie. Moim zdaniem to jest koniec. Moim zdaniem to... Moim zdaniem to tyle. Wygraliśmy. Także ja się będę z wami żegnać. A, czekajcie, a tu jeszcze, czyli jeszcze to nie koniec chyba. Dobra. I co teraz, widzowie? Tu idziemy, tu. I exit. Wyjście. O kurde. O, to mogło boleć. Dobra. Już trochę, gitara, zaraz będziesz! Zaraz będziemy, widzowie. Tylko proszę, gitara, nie spieprz tego. Dobra. Okej. Dobra, zobaczymy. Co teraz? O co teraz tu chodzi?
Ja się zaraz widzę. Poczekajcie. Dobra, jeżeli to się nie uda, to ja kończę. Nie, serio, nie wiem, o co tu chodzi, widzowie, także ja skończyłem na dzisiaj. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że taki film wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie lajka. No i dajcie znać, czy chcecie więcej uciekinierów z więzień. A czy... A to? Stop, stop, stop. Czekajcie, widzowie. Dobra, nie wiem, widzowie, jeżeli wy wiecie, to napiszcie mi w komentarzu, jak to się robi. Do zobaczenia w kolejnych filmach.
Znowu, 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 znowu zmarnowałem dzień. Stałem długo, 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 nie spotkałem cię. I wtedy spłynął dźwięk gitary od Amol, bo to w klubie grali, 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 grali rock and roll.